Jedziemy.
No, ja czekam.
Już, pie- już się stary pierwszy odcinek wysłał z Europki <laughs> na YouTube'a.
To?
Już pierwszy odcinek z Europki na YouTubie jest.
A, o, zapomniałem o tym. Ile ma?
Ile ma?
Hmm?
Ale to z naszej rozgrywki, tej co teraz gramy.
No wiem, ale ile ma minut?
szesnaście? Nie bój się, za pięć minut wrzuci się kolejny piętnastominutowy. <laughs> Ej, ciekawe, czy ktoś by był w stanie to wszystko <laughs> oglądać. Jak ja w jednym, w jedną godzinę spamię y, sześcioma, no może więcej, sie- ośmioma filmikami, które trwają powyżej dziesięciu minut w godzinę. To jest, nie da się oglądać tego. Dobra, y, ogarnę W. O, już jasne. Znaczy W. Nawet mam trzydzieści dziewięć stopni na kompie, czaisz? Chciałem sobie Europkę jeszcze. To jest dopiero moc. Siła, moc! Jak rakiety!
Bo mam, mam casus belli.
No co?
No pomoże.
No dobra.
A Czechy się dołączą przeciwko mnie.
To dziwne. Mają dwa, mają tylko jedenaście tysięcy wojska, więc... Dobra, ja już...
Nie dołączyły się.
Yy... Nie dołączyły się? Chyba dobrze. Dobra, ja biorę tą ziemię.
Możesz anulować wojnę, jak już chcesz.
Biorę tą ziemię. O, mogę ich jako wasali wziąć. <laughs> Ale nie, zostawię ci ten teren.
Nie, daj mi jeden chociaż. Mam casus belli na ciebie. Albo przejąłeś... Przejąłeś ziemię, na którą miałem ten.
No to co? Ważne, żeby wypowiedzieć wojnę słusznie. <laughs>
Mam na ciebie casus belli. Czemu Czechy poszły do ciebie?
Nie wiem. Tu bodajże, no tak, bo tu są przejmowane jeszcze tereny, wiesz. Stary, Ottomanami jak tam przyjmujesz tereny, nie? Wiesz, ile płacisz za claimy? Od dwóch do sześciu.
Ile?
<laughs> Administracji.
What the fuck?
<laughs> Serio. Kliknij sobie na jakiś tam, nie wiem, mameluków, nie? I zobacz, ile to kosztuje. piętnaście, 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 no wszystko piętnaście, ale ogólnie jak masz zniżki, jak masz zniżki na kupowanie, nie, to ja płaciłem właściwie po pięć.
trzydzieści. Boże. A ile zapłacę za ten? Bo ja sobie nie sprawdziłem, ile w ogóle... No dobra, już za późno.
dziewięćdziesiąt.
No, Luneburg już mam, tylko teraz Anhalt.
Aha, nie...
Dobra, Anhalt teraz.
Żeby Polska! Żeby Polska!
Żeby Polska nie zginęła.
Polska była Polską. Mam minus jeden procent w wojnie. Patologia. <laughs> No nie, no przejmujesz tereny, które ja chciałem przejąć. Ej, ale mogę w sumie Prusy stworzyć, ale nie chcę Prus. Ja bym chciał Niemcy. A z Prus można Niemcy?
Tak jest.
To?
No już wojnę skończyłem, Czechy sobie poszły. A mnie Czechy bardzo lubią.
Ej, ja bym wypowiedział wojnę Czechom.
Ej, nie. Nie masz casus belli.
<laughs>
A nie masz.
Ale Francja się dołączy.
No, bo nie. Wiem, ale musiałbyś mieć casus belli. Najpierw Brandenburgię byś. Tylko że ona ma z Polski. Kurczę. Ale problemy.
Właśnie wiem. A Polska ma znowu z Litwą i ze Szwecją.
Ja bym Brunszwik zaatakował, ale ma sojusz z Brandenburgiem, Brandenburgiem ma sojusz z Polską.
Możemy tak zrobić, że ja wiesz, na Polskę sobie napadnę.
Musiałbyś mieć dużo więcej wojska. Ona ma sojusz z Litwą.
Ale to ja mogę w każdej chwili ten... Pomorza, propozycję pokoju.
Siła, moc, jak rakiety. Dawaj, żygaj, pistolecik. Tańc, rof, jest to gra. Halo?
To już ze Szwecją. Dobra, no problem.
Szwecja jest słaba na tym etapie.
No wiem, ale może się nie dołączy do tych zjebów. Rywala muszę.
Zaraz chyba na Litwę, znaczy na Danię zaatakuję.
Być.
Tylko, aha, bo ona ma sojusz z Litwą. I z Norwegią.
Eee...
A kto się dołączy na Danię, jakbym zaatakował? Węgry i Czechy! <laughs>
Węgry i Czechy, ja bym z nimi też wziął, tylko że oni z Francją tutaj.
Dołączyć cię do wojny?
No, ja nie chcę mieć wojny z Francją.
Zda. A nie, bo wtedy cię Litwa zaatakuje, to nie.
Co?
Dobra, patrz na to, stary. Wypowiedziałem wojnę.
Ale ja bym chciał z Litwą.
Nie, bo cię... Yy, aha, to sorry. Ale mogę cię dołączyć przecież.
Ale poczekaj, ale powiedz mi, kto tam jest.
Yy, Hanza, Austria, Czechy, Węgry, Oldenburg kontra Dania, Litwa, Norwegia.
To dawaj mnie.
Dobra. Może poczekaj aż może, nie wiem, Austria, litewskie jednostki rozwalił coś.
No dobra, no dobra, no to dodasz mi za chwilę.
Tylko że problem w tym, że Austria i Węgry w ogóle się nie ruszają.
Austria i Węgry się... A teraz przyjdę, to poczekaj chwilę, ja sobie zrobię trusa na ten.
Ale Czechy przyszły.
No, to Czechy przyszły, to miło.
A mam casus belli na broń.
O dobra, już rozwalałem. Litwa przyszła. Dobra, już, już idą. Węgry idą.
Dobra, niech się pobiją trochę, a ja potem dołączę. Widzę, Czechy się tutaj z Litwą.
Ojej, Czechy właśnie już padły. <laughs> A Czechy będą miał.
To wszystko trzech było? To nic Czechy więcej nie mają?
Nie. <laughs>
Ja może na Czechy zaatakuję.
Nie, czekaj, bo właśnie idzie Austria już. Tak, ruszyła się Austria wreszcie. Nie.
Powiedz mi, jak będzie tam wyglądać, jak...
Nie ruszyła się jednak. <laughs>
Ej, a ja wypłyłem w może tej, Polsce.
No teraz mógłbyś właściwie, bo Litwa jest zajęta, nie? O dobra, Litwa właśnie traci wojsko.
No, ale... Ale Szwecja się dołączy do nich. Ale do mnie zakon liwoński.
E, co ci Szwecja zrobi?
Brandenburgia jeszcze. To nic, ja bym ci zajął dwa wtedy. Dobra, czekaj, ja zobaczę, jaki mam przychód. Może sobie zrekrutuję trochę jednostek. Nie stać mnie na rekrut. A Polska ma ile, nie widzisz przypadkiem?
E, czekaj, bo walczę z Danią, poczekaj. Polska. E, właśnie Litwa straciła wszystkie jednostki.
No, a Polska?
A Polski nie widzę. Ale stary, wa- walczę statkami z Danią. I chyba wygram. Ale jeszcze nie jestem pewny.
Chcesz się dołączyć do wojny przeciwko Polsce?
Wygrałem! Straciłem tylko jeden statek.
Litwa idzie do ciebie.
Easy. To Czechy tu idą.
Chcesz się dołączyć do wojny przeciwko Polsce?
Eee...
Nie chcesz? Nie, bo jak nie chcesz, to nie.
Nie, nie, nie. Nie, nie chcę, nie chcę. Za dużo.
Dobra, Branden... Brandenburgia, a, a... Dobra, no to spróbujemy. To się dołączył. Litwa, Szwecja, Brandenburgia.
Masz, miałeś w ogóle jakieś casus belli?
Miałem na Poznań.
A, na Poznań.
Fuck, Litwa mnie zaczęła atakować.
O! Ale to będzie stary zaraz walka.
No to zobacz u mnie. Litwa mnie zaczęła atakować.
czterdzieści tysięcy kontra piętnaście właśnie teraz jest.
O mnie jest dwadzieścia trzy tysiące kontra sześć. Litwa się dołączyła do tej wojny ze mną.
Jest, wygraliśmy. Najważniejszą walkę. Teraz już jest easy. <laughs> Teraz wszyscy się rozeszli po Danii i przejmują. <laughs>
Złe info dostałem od ciebie.
To złe info.
Bo Litwy <clears throat> tu jest dużo i mnie biją.
No oni poszli bardziej na Danię, widzę.
O fuck, no nie, no za dużo ich. Litwinów za dużo jest.
Chodź, dobiłem jednostki. O kurde. Mamy problem.
Nie ma problemu.
Nie, my myślę, że przyjdą ci pomóc zaraz, nie? Jak tylko te tereny podbiją. Więc luz.
Ja mam nadzieję, bo tutaj jest... Ja mam tą patologię. Tak oni wojski w ogóle nie pomagasz. Przyszła.
Nie, myślę, że przyjdą, bo procenty wojny się liczą, nie? Czemu ja w ogóle nie walczę z tymi statkami Danii? Ja nie walczę.
Dowódca mi umarł.
Złapałem ich.
Tu jest ta Polska i Litwa i Brandenburgia. Chyba że sobie Brandenburgię przejmę Neumark.
Nie, no na pewno ci zaraz przyjdą pomóc, spokojnie.
<clears throat> No tylko, że oni mają wojnę z Litwą, a Polska i Szwecja i Brandenburgia są dość silne.
Zaraz dam propozycję pokoju z Litwą. I Litwa się odłączy.
No ale właśnie to niedobrze, że się odłączy.
Czemu?
No bo wtedy przyjdzie do mnie całymi siłami.
Przecież ty masz... Ja jestem... A.
<clears throat> Ja mam inną wojnę.
Ty powiedziałeś osobną wojnę?
Tak.
Ja pierniczę, czemu? Oni ci nie przyjdą pomóc wtedy.
Wiem, wiem o tym.
<laughs> Ale zlamiłeś teraz.
Wiem o tym. Przecież mówiłem, że osobno. Wiem o tym. Mówiłem, że osobno Polsce wypowiadam. Samej Polsce. A się Litwa dołączyła.
Co zrobiłeś?
Nie, żeby mi tylko z Litwą pomogli tamci.
Kuźwa, stabilność mi spadła. Ile mam? Aha, tylko że ta stabilność jest w tej... w tym ustroju strasznie droga.
Dobra, kupię, no. Wyjść.
O. A jeszcze wojna?
O?
Jest.
Nie ma... Gdzie?
A gdzie?
Nie ma, nie ma.
Może w Heroesów zagramy?
Nie. Co ci Brandenburgia tam robi, stary? Ty masz wojnę z Brandenburgią.
<clears throat> Wojnę z nią mam przecież. No tak.
Ja pierdolę.
Mówiłem ci, z kim mam wojnę.
Ale żeś zjebał.
No nie zjechałem. Daj radę jeszcze.
Sorry.
Mówiłem ci, że wypowiadam wojnę i mówiłem ci, kto się dołączy. Mówiłeś, wypowiedz, to może Węgry ci pomogą.
Nie, nic takiego nie powiedziałem.
Tak mówiłeś.
Czemu w ogóle Węgry mają... Aha, nie, nie rozumiem. Czemu mi się zgodziło. Węgry i Czechy. W ogóle Czechy mają cię jako rywala, więc...
Ja wiem, że Czechy mają mnie.
Musiał ich rozwalić. Oni są w cesarstwie. To jeszcze jako... A nie, czekaj, co? A Boże, patrzę, patrzę na papieża. Teraz zdziwiłem.
Żeby Litwa się odłączyła od tej wojny, to ja dam radę im sam.
No to zrób coś, żeby się odłączyła, no. Ja nie mam jak ci pomóc.
Ale nie, nie chcę się odłączyć. Może dołączyć do wojny.
Nie mogę cię dołączyć do wojny, jak jesteś w czasie wojny.
Też z Polską. Czechy tu są. Czechy mają ze mną wojnę? <clears throat> To czemu Czechy stają na, na terenie, gdzie Litwa przy... Oni mogą to odbić i to odbijają mi. Czechy pomagają z Litwą.
Tak?
To dobrze, no, Czechy mi pomagają, odbijają mi teren.
Dziwne. Twój rywal ci pomaga.
Dobrze, bo tylko potrzebuję pomocy z Litwą, bo tak daję radę z Polską. O fuck. O fuck, dziewiętnaście tysięcy. <clears throat> Że Czechy mi nie pomogą. Ja może dam radę. Jak ja. Grana. Nice. Na osiemnaście tysięcy wygrałem.
Nieźle.
Będę musiał dużo pożyczek wziąć, tak mi się wydaje. Zakon Liwoński przez Szwecję. Ja mam ze Szwecją jakąś pokój.
Muszę zablokować porty zakonowi liwońskiemu i wtedy myślę, że będę mógł podpisać pokój już.
Zakonem Liwońskim? Czemu zakonem Liwońskim?
Nie wiem, on jest w wojnie.
Z kim?
Ze mną.
To jest mój sojusznik.
Nie, czekaj. Nie, nie jest, Boże. Poliłem się. To Litwie zablokuję. Różnica. Temu czy temu? O, jest, mogę. Dobra, ja wypowiadam pokój jakby co.
Nie, czekaj, niech mi Czechy przynajmniej ten, odbiją jeden teren.
Nie, bo jak się odłączy... Austria jak się odłączy od wojny, to ja już nie wypowiem pokoju. A zaraz się odłączy. Ja widzę, co tam się dzieje, no ale co mogę ci poradzić? Mówię ci, jak się odłączy, to ja mam przerąbane. Idę na ciebie.
Już mi to trzydzieści, trzydzieści tysięcy.
Ale ten kardynał, w którego inwest- zainwestowałeś dwieście, ma siedemdziesiąt jeden lat i zaraz umrze. Ale się nie dostał jeszcze. Pomóż, pomóż im. Pomóż Czechom. Przegrają.
Komu mam pomóc? Przecież ja nie widzę nikogo.
Na terenie Polski.
Przecież nie widzę.
A no to przegrali właśnie. Czesi. Zaraz pójdą na ciebie.
Ale i tak mówię, że ten. Dawaj i ten. Pokój. Trudno jakoś to przyszło. Mówię pokój Polską, no.
To nie był dobry pomysł.
Ta Litwa jedyna, co mi ten. Szwecja jeszcze tu przylazła. Pytanie jest, co Polska chce.
Fajnych mam rywali teraz do wyboru. Anglia, Brandenburgia, Litwa, Zakon Krzyżacki. No, Brandenburgię wezmę.
O, właśnie są te wszystkie jednostki. Dobra, żeby się wycofać.
I Litwę wezmę. O. Dobre wybory.
Co Polska chce, no czemu mi w ogóle nie mają oferty żadnej. Już mam jakieś pożyczki.
Andrzej serio uwierzył, że nie ma tu fajna? O właśnie. Może ktoś mnie dał na rywala.
To.
Patrz.
Cześć.
Kurde. Eee, Dania mnie dała na rywala. Nie, Litwa mnie dała na rywala.
Ja podpisałem rozejm z Litwą, tylko że wzięli mi Memel.
No widzę. No, pe- pewnie to zrobię.
Ale co niepotrzebnie pytałem się.
Myślałem, że ja cię dołączę do wojny.
Nie, nie spodziewałem. Bo nie dołączyłeś mnie i tak.
Bo mówić. Tu.
Jak się tylko skończy ta wojna. Nie wiem, co oni chcą. Armii nie chcą.
Czechy mnie zaprosiły do wojny na Bawarię.
Weź, popraw ze mną relakcję.
Czemu ty nie masz ze mną sojuszu? A, bo ci kazali zerwać.
No bo kazali mi zerwać.
Ale to i tak nie będę mógł z tobą. To jest dziesięć lat sojuszu. Ja nie mam wolnych dyplomatów teraz i tak. Masz dwóch konnych u mnie.
No to są całe moje wojsko, które się regeneruje. Wiem, chciałem gdzieś uciec. O patrz, rebelia wstała. W Szczecinie.
Szwecja ci pomaga.
Nie, Szwecja jest z tym. Lepiej, żeby te rebelia mi... Są moi nacjonaliści. Czemu Polska mi jeszcze nie wysyła?
Ach, och, Dominik, Dominik.
Czemu Polska mi nie chce? Francja?
Polska będzie chciała w armię, wiesz?
Musi... No. <clears throat> Mówisz? Mówisz? Nie słyszę.
Polska będzie chciała w armię.
Nie chcę w armii, chcę jej dać, nie chcę.
Wydaje mi się, że Czechy by były chętne na atak na Polskę, bo mają casus belli. Mają Poznań.
No dobrze, tylko że ja i tak jestem rywalem ze z Czechami i nic mi nie da. Dobrze.
Polska nic nie chce, no. Daj trochę szybciej.
Nie, bo tobie nie wyrobi na czwórkę.
O. Jest Polska, coś chce. E, Warmia. Boże, trzy prowincje chcą.
Polska nic nie chce. Nie akceptuj, stary. Nie akceptuj.
No i co? No i co?
No nie akceptuj. Poczekaj, wojna będzie dłuższa, będą musieli przyjąć to, co ty im dasz. Albo <laughs> wezmą jeszcze więcej. No raczej nie.
Hiper, Warmia... Pomorze, to co wszystko zajęli chcą.
No tak.